Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj u nas na stole szary kartonik
A w szarym kartoniku
prosto od Xiaomi. Śrubokręt elektryczny. Jest to wowstick jeden F plus.
zapraszamy.
Zapraszam.
Następny, e, następne narzędzie, nie gadżet, a może i też gadżet.
Wiesz co, no generalnie śrubokręt taki do prac precyzyjnych wbrew pozorom w małym warsztacie się przydaje.
Oczywiście, e, do odkręcania e, mniejszych e, śrubek, czy to są... E, o, e,
Piloty, elektronika, jakieś takie drobniejsze rzeczy, tak?
tak, to tak. To jak najbardziej każdy z nas wie, że posiadanie e, kilku rodzajów małych śrubokrętów e, jest to o tyle pro- problematyczne, że zawsze gdzieś je odłożymy, a później ciężko jest to znaleźć.
Zawsze czegoś brakuje.
Tutaj mamy jeden porządny zestaw, gdzie mm, praktycznie jak, jak sami nawet widzicie, ten kartonik nie jest duży, więc jeżeli chodzi o nawet o sam transport,
Łatwo to ze sobą zabrać.
tak,
To jest sześćdziesiąt dziewięć części, jak informuje nasz kartonik. E, wykonane jest z aluminium, z tego co już wiemy. Jest to elektryczne na trzy i siedem dziesiątych wolta, więc w środku znajduje się jedno ogniwo litowo-jonowe ładowane przez mikro U S B. Myślę, że co? Nie ma co przedłużać. Zajrzyjmy do środka.
zapraszamy.
Zapraszam. To co? Otwieramy nasz kartonik. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. My jesteśmy ciekawi, widzieliśmy to tylko na zdjęciach. Rozsuwamy i na samej górze mamy screwpad, czyli coś, co już u nas widzieliście, tylko że w porównaniu z tym naszym, ten wydaje mi się, że jest tak, jest sporo większy, jak widzicie.
O wiele większy.
Super sprawa. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, odsyłamy do filmu na temat tego screwpada. To jest po prostu taki uchwyt magnetyczny na śrubki.
Jak widzicie, nasz zestaw zawiera raz, cztery, pięć, sześć, siedem opakowań.
Tak jest. Jest tu jeszcze jakaś instrukcja obsługi. Oczywiście nie spodziewałbym się wersji polskiej. Ech, od czego by tu zacząć? Zaczniemy może od początku. Jak pokazują nam oznaczenia, mamy tutaj w tych kartonikach tuby z bitami. To jest pierwszy kartonik z bitami. Może jakie tu są bity, spróbujemy pokazać. Ja w tym czasie pootwieram kolejne.
Druga tuba. Trzecia tuba nieco inna, bo tutaj, jak możecie zobaczyć, są też bity przedłużane.
Oj, tutaj one nam się troszkę wysypały, ale
No jednak przejechały pół świata.
tak, ale widać trzy tuby z różnego ro-, różne rodzaje właśnie bitów
I teraz, tak jak nas informuje opis na kartoniku, jest tutaj napisane jestem bazą, co oznacza, że e, tu jest nasza podstawa, ciężka podstawa. Nie wiem, ile ona może ważyć, ale jest na tyle ciężka, że nie będzie nam się przesuwać. W kolejnym kartoniku z tych małych mamy nasz śrubokręt elektryczny właśnie, jak widzicie, z podświetleniem, cichutki. E, regulacja przód-tył, czyli kręcenie lewo-prawo odbywa się poprzez ten podwójny przycisk. Jest dosyć leciutki. Port ładowania znajduje się u góry. Odkładamy do podstawy. Tutaj mamy jeszcze pudełeczko jedno z akcesoriami. Mamy magnetyzer, demagnetyzer, taki w wersji mini. To jest jakaś działka z czymś. Co to jest w działce? Śrubki są w działce. E, przystawka do ściągania na przykład ekranów w smartfonach. E, tak zwana kostka, e, która pomaga w otwieraniu mm, plastikowych obudów, na przykład e, telefonów bądź tabletów, e, bądź laptopów, które są na zatrzaski i na śrubki. Słuchajcie, taki fajny, króciutki kabelek U S B. To w ogóle
do naszej ładowareczki, do, czyli z jednej strony mikro, z drugiej strony U S B.
tak. Tak jest. Można by było, on jest na tyle krótki, słuchajcie, że można by było z niego zrobić bransoletkę.
Bransoletkę.
Tak, dosłownie taką, są teraz takie modne właśnie bransoletki do ładowania telefonu.
Słuchajcie, a w największym opakowaniu ee, sami jesteśmy ciekaw, co tam się znajduje.
Mamy, no na opakowaniu jest napisane I'm case, czyli słuchajcie, jest to pokrowiec magnetyczny do przenoszenia. W sumie śmieszny, aczkolwiek jak widzicie,
Po przesunięciu na, w prawo bądź w lewą stronę e, te magnesy puszczają.
tak jest. Ale możemy tutaj zmieścić do transportu nasz śrubokręt oraz na przykład jedno opakowanie z bitami.
I w tym momencie już otwarcie na boki nie jest takie proste, czyli jak jest załadowany, to nie powinien się nam rozsypać w transporcie. No i myślę, że odnośnie samego wyglądu i zawartości zestawu to będzie tyle. Przejdziemy sobie do szybkiego testu. Mamy tutaj tablet. Tablet jest na śrubki krzyżakowe.
Jak widzicie, na każdym z opakowań, tutaj pokażę Wam jeden, jest oznaczenie, a także numer danego elementu.
Tak jest. Łatwo dzięki temu jest dobrać odpowiedni bit. Ok, tutaj ja.
A także dla przestronnych, przepraszam Jacku, że Ci przerywam, jest e, oznaczenie, z której strony otwierać opakowanie.
To też jest fajne. E, zamknięte jest na taką gumową uszczelkę, co oznacza, że fajnie nam się to będzie wyciągało i nie będzie się e, przesuwać. Oprócz tego e, ta guma jest taka dosyć przyczepna, więc generalnie nie powinno się nic dziać. Ja za pierwszym razem trafiłem, pochwalę się. I co? Wykręcamy.
A pytanie, Jacku, czy główka jest magnetyczna, że e, bity same wskakują?
E, znaczy mówisz o...
O, tak.
No nie. No nie i... Ale śrubki się trzymają, jak widzicie.
A. Czyli są namagnetyzowane.
Tak jest, możemy je rozmagnesować, jeśli potrzebujemy. Mamy do tego odpowiednie akcesorium. Rozkręcamy sobie nasz tablet, jest jakiś stary Polaroid. Jak widzicie, bez problemu. Odłożymy sobie śrubkę na matę i drugą. Wbrew pozorom on jest dosyć mocny, bo aż go wyrywa z ręki. O. I w momencie, w którym brakuje nam siły w śrubokręcie, możemy gdzieś tam spróbować jeszcze delikatnie dokręcić. E, tyle odnośnie tabletu. Co my tu mamy? Mamy tutaj dysk twardy. Tutaj to nasze P H będzie nieco większe.
Tak samo możecie zobaczyć na opakowaniu, które Jacek ma rozpakowane. Oprócz yy, opisu każdego bitu na opakowaniu, także jest grawerka na każdym z bitów.
Tak jest, z wielkością, jak widzicie. Odkładamy sobie ten, z którego już korzystać nie będziemy.
To co? Ja się spodziewałem, że to jest zabawka i że nic tutaj z tego wielkiego nie będzie, natomiast jak widzicie, te śrubki są przykręcone dosyć mocno, więc trzeba mu w tej wstępnej fazie niestety pomóc, bo się blokuje. Ale delikatne przekręcenie, zobaczcie, już robi robotę. To co, skręcamy. Jak widzicie, delikatne przekręcenie i wszystko działa.
Słuchajcie, bardzo fajne e, narzędzie. Ciche, tak, ciche, sprytne.
Sprytne.
Fajne jest to, że mamy od razu podświetlenie, więc dany, dany element, który będziemy odkręcać, mamy podświetlony. E, bardzo dużo e, rodzajów właśnie e, bitów e, w, i naprawdę bardzo bogaty, bo to tak mogę nazwać, bardzo bogaty e, zestaw.
Mnie to się to podoba, że mieści się razem z bitem. Co prawda nie z tymi przedłużanymi, które są w zestawie.
Mhm. Ale tak, y, rurki, y, rurki, które tutaj macie, opakowania, y, w które wkładane są y, bity, są wykonane z y, mocnego plastiku.
Mogę?
Tak, proszę.
Bo mnie się wydaje, że my to źle włożyliśmy, że powinno być tak. O.
A, z tego względu, żeby cała powierzchnia po prostu... Tak, zgadza się.
Tak. Tak, a to jest jakby, ja się zasugerowałem, ale to jest chyba po to, żeby się tak łatwo nie suwało.
No. E, możliwe, bo tutaj akurat też jest logo, więc jak zwrócisz uwagę...
No nawet tak jest na rysunku.
<coughs> A. Słuchajcie, tak jak wspomniałem, bardzo bogaty e, asortyment, bardzo bogate wyposażenie e, poprzez e, trzy tuby naszych e, bitów. E, <laughs>
No i co? Ogólnie podsumowując, jest to wydatek tam stu kilkunastu złotych, mm, więc generalnie mało nie jest, aczkolwiek e, no, dla tych, którzy nie chcą kręcić bardzo dużo ręcznie, jest to całkiem rozsądna i fajna perspektywa do e, właśnie elektroniki. E, też takie niby śrubokręty, takie jak pokazywaliśmy wam z, z Ryobi, czyli te mini wkrętareczki, nie sprawdzą się we wszystkich rozwiązaniach elektronicznych. One są fajne do komputerów takich stacjonarnych, ale już przy laptopach zdarzało mi się tym na przykład rozbroić końcówkę. E, no i a praca ręcznymi śrubokrętami długo no, nie należy do najprzyjemniejszych. Więc myślę, że z tego rozwiązania będziecie zadowoleni.
Nie, no naprawdę, on nie jest nawet lekki. Nie poczujemy, tym bardziej, że nim możemy pracować tak jak za, na co dzień, co po niektórzy nas trzymają długopisy. Nie musimy skupiać się w ten sposób, tylko normalnie możemy pracować nim, e, pracować nim w ten sposób i odkręcać, odkręcać dane, bądź przykręcać e, nasze śrubki.
Tak.
Zestaw bardzo fajny, zestaw nam, tak jak wspomniałem wcześniej, zestaw naprawdę bogaty, jeżeli chodzi o wyposażenie. Mamy wszystko, e, co mogło, co jest nam potrzebne do e, prac e, delikatnych.
Bity, jak widzicie, są dosyć mocno namagnetyzowane.
Tak. <laughs>
To są trzy bity przedłużane, które się trzymają razem. No i jest zapas końcówek jest,
Jest.
jest znaczny.
Oczywiście.
Jest czym, jest czym pracować. Jest to taka fajna perspektywa dla tych, którzy... Gdzie ja go mam? Tutaj. Jest to taka fajna perspektywa dla tych, którzy już tymi śrubokrętami nakręcili się za swoje i już mają dość skręcania i wkręcania ręcznie.
A. Tak, to rozwiązanie jest naprawdę super.
Myślę, że będziecie zadowoleni. Czekamy na waszą opinię. Zastanawiam się, kto z was ma. Jeśli nie używacie akurat tego rozwiązania, ale używacie innych, to z jakich rozwiązań korzystacie do elektroniki?
Tak, podzielcie się z nami. Oczywiście, podzielcie się z nami, wrzućcie zdjęcia, wrzućcie linki, bądź też ktoś ma może film. Naprawdę zachęcamy do tego. Eee, a my co?
A my na dzisiaj będziemy kończyć. Zachęcamy Was oczywiście do tego, żebyście zajrzeli na Facebooka, Instagrama i Twittera. Do wszystkiego linki macie pod filmem.
Tak, zapraszamy Was serdecznie na nasze vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia, także live'y, które są co niedzielę.
Tak jest. I na nasz drugi kanał tam również coraz więcej się dzieje, a my na chwilę obecną kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!